Witam. Jestem nadal w Cieszynie na wieży Ostatecznej Obrony. Wieża ta jest częścią barbakanu, czyli takich dodatkowych fortyfikacji, które miały bronić przed najazdem wroga. Nazwa nie jest przypadkowa, bo wtedy, kiedy tutaj w Cieszynie na Wzgórzu Zamkowym zamek upadł, został zdobyty, tutaj nadal toczyły się walki. Stąd właśnie nazwa Wieża Ostatecznej Obrony. Z wieży rozpościera się piękny widok na Olzę i na czeski Cieszyn. Widać tutaj też jeszcze pozostałości fundamentów zamku piastowskiego, a na nim był kiedyś zbudowany na rezydencja właśnie Habsburgów. Pozdrawiam Was z wieży. Cześć!